Przychodzę do Was z fajnym pomysłem na prezent. Moja Amelka wymyśliła e, taki fajny box na Dzień Mamy, więc jeżeli nie macie jeszcze prezentu, e, a chcielibyście coś fajnego sprezentować, to w takim boksie będzie tak, będzie, e, będzie krem z Onkori, krem na dzień, to jest dermokosmetyk, e, który no naprawdę działa cuda, mega nawilża i jest do wszystkich rodzajów cery, także bardzo Wam polecam. Następnie będzie taki magnesik na lodówkę Kocham Cię Mamo i będzie piękna, duża jedwabna chusta. Zaraz Wam pokażę te chusty, one mogą służyć jako pareo też na plażę, jako chusta na głowę, są bardzo dużych rozmiarów. I co jest fajne w takim boksie, to to, że jego cena ogólnie wynosi powyżej dwustu złotych, a na Dzień Mamy można kupić ten boks za sto sześćdziesiąt złotych, więc, więc w sumie dużo taniej, więc gdybyśmy chcieli te produkty osobno kupić, no to to tak jakby, jakby na przykład chusta jedwabna była tutaj w gratisie, tak to można powiedzieć, i do tego pięknie to będzie spakowane i mam nadzieję, że Wam się ten pomysł spodoba. Także no chusta jest, jest duża, jedwabna, piękna, co tu dużo mówić. Tutaj będą różne rodzaje chust, one będą dobierane, słuchajcie, losowo, bo my już mamy te boksy porobione, ale myślę, że każda jest ciekawa, czy to właśnie w brązie, czy w takim różowym, pastelowym kolorze. Mm, O, jeżeli chcecie po prostu, to, no to wejdźcie na stronę i zamawiajcie teraz, bo ilość tych boksów jest po pierwsze, że jest ograniczona, a po drugie, a po drugie co? A po drugie, no oszczędzacie na tym boksie prawie sześćdziesiąt złotych, no i żeby to przyszło na dzień mamy, no to musimy jak najszybciej to nadać, więc, więc wpadajcie, link do sklepu jest, na, jest pod filmem oczywiście i ja Wam jeszcze chcę pokazać opaski. Są opaski nowe, nowe, stare w sklepie z materiałów, które Wam się na przykład kiedyś też podobały, typowo fajne, letnie, wakacyjne, także zaraz Wam pokażę, co tam nowego jest na stronie.
Słuchajcie, kochani, mam dla Was świetny prezent. Świetny. Dostałam e, już dawno dosyć od Polskiego Stowarzyszenia Onkodietetyki kilkanaście voucherów e, do rozdania dla Was na bezpłatną indywidualną wizytę dietetyczno-psychologiczną z medyczną analizą składu ciała o wartości trzysta złotych, w całości finansowaną przez Polskie Stowarzyszenie Onkodietetyki. E, No i pomyślałam sobie, że jeżeli będziecie cokolwiek u mnie zamawiać ze sklepu, czy to dla siebie, czy to właśnie prezent na przykład dla mamy, jeżeli chcecie taki, taki voucher dostać, to po prostu napiszcie w komentarzu, że chcecie. Możecie przyjechać tutaj na spotkanie z onkodietetykiem i psychoonkologiem, możecie przy-, przyjechać samodzielnie. E, Oni mają siedzibę w Bydgoszczy i Poznaniu. A jeżeli jesteście z innych części Polski, to po prostu możecie się połączyć online i, no i zapytać się po prostu na przykład, jaka dieta byłaby dla Was wskazana przy różnego rodzaju chorobach, schorzeniach. Nie mówię tu tylko o jakichś tam, wiecie, schorzeniach onkologicznych, o leczeniu onkologicznym, ale na przykład, nie wiem, chorujecie na, na tarczycę, macie na przykład zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa, łuszczycę, cokolwiek, cokolwiek. Możecie z takiego vouchera skorzystać i czy przyjechać, czy połączyć się online i na pewno uzyskacie cenne wskazówki, na przykład co warto jeść, czego nie warto. No, a najlepiej oczywiście, jak, jak, jak chcecie, to skorzystajcie z tego, że tak powiem, indywidualnie i pojedźcie na wizytę, tam Was zmierzą, zważą na takiej, wiecie, turbo specjalnej wadze. No i myślę, że to w ogóle jest super sprawa. Ja tego, no na pewno mam kilkanaście tych zaproszeń, więc jeżeli, mówię, cośkolwiek będziecie zamawiali, to przy tam przy zamówieniu napiszcie komentarz, że chcecie właśnie taki voucher z Polskiego Stowarzyszenia Onkodietetyki. Powiedzcie mi, co byście zrobili na moim miejscu. Słuchajcie, wracam właśnie od fryzjera. Tak z rozbiegu będąc w centrum handlowym stwierdziłam, że pójdę sobie tylko wymyć i wyprostować włosy, bo mówię, fryzjer mi to lepiej zrobi, mówię, wybieram się na imprezę, mówię, fajnie będę wyglądać, bo, znaczy w sensie, wiecie, lepiej mi to zrobi fryzjerka, bo ja sobie z tymi moimi włosami poradzić nie mogę. Fryzjerka była młodziutka, bardzo młodziutka, miała w ogóle napisane praktykant na, na tej plakietce i źle mi te włosy, słuchajcie, umyła, tutaj najpierw miałam suche, potem mi źle spłukała szampon, tu mi się po prostu mydliło, jak siedziałam na fotelu, jeszcze raz mnie poszła domyć. Nie umiała sobie totalnie z tymi włosami poradzić. Jak wyszłam od... Aha, no i do tego jeszcze miała obsuwę, już przyszła następna pani, która była mega roszczeniowa i która przecież ja się roz-, zapisuję na daną godzinę, to, to ja chcę być przyjęta, proszę panią, ja nie mam czasu, jak to będzie. I tam jeszcze w ogóle na tą dziewczynę biedną zaczęła Że tak powiem, nagadywać. Eee, bo ogólnie wyszłam od tego fryzjera i miałam mokre włosy, tak, tu z tyłu mam mokre włosy niedosuszone, więc jak one wyschną za chwilkę, to będę miała taką szopę, że ja dziękuję. I powiem Wam szczerze, że no i to są takie sytuacje, że ja nigdy nie wiem, jak ja mam postąpić, bo myślę, że nie jedna z osób zrobiłaby tak, żeby po prostu powiedziała, że ona, nie wiem, nie zapłaci, albo że proszę mi to zrobić porządnie, albo proszę zawołać, ja nie chcę, żeby mnie obsługiwała praktykantka, tylko ja bym, praktykantka, dobrze ja to mówię, no uczennica, a ja chcę, ja chcę, że tak powiem, być obsłużona przez fryzjerkę. No, a mi z drugiej strony było tej dziewczyny po prostu żal i, i po prostu widziałam, że sobie nie, nie potrafi poradzić, no i, no i, no i dlatego zapłaciłam całkowitą cenę. O, zobaczcie, jak ja wyglądam. No tak się raczej nie wygląda, jak się wychodzi od fryzjera, bo tak to ja se sama potrafię wyprostować włosy, o. Miałam mieć piękne włosy ułożone, a ajajajajaj. To są właśnie te ci fryzjerzy w tych marketach czasami, nie? Że tam jest taka rotacja, co chwilę ktoś inny przychodzi. Raczej to są takie osoby też nastawione, tak mi się wydaje, na takie cięcie gdzieś męskie. Ktoś wychodzi z zakupów, idzie albo e, właśnie, albo czekają na swoje żony i no ale z drugiej strony to było tylko prostowanie włosów, to nie było jakiś, nie wiem, jakiś nadzwyczajny zabieg. Nawet to nie było obcinanie, już mnie nie pokusiło, żeby, nie wiem, sobie podciąć te włosy albo co. Teraz przyjeżdża mój brat z narzeczoną i e, mój mąż zrobił fajny obiadek, taki typowo śląski, bo rolada, kluseczki, e, rosołek, także na bogato. Ja zadbałam o tą część bardziej, jakby to powiedzieć, przystawkową, czyli e, wymyśliłam sobie, słuchajcie, taki przepis gdzieś widziałam, e, chipsy z ciecierzycy. Także Wam pokażę, czy to w ogóle jest smaczne, czy to jest dobre. Podobnoż e, odcedza się tą ciecierzycę i do piekarnika na dwieście stopni wkłada się, ale uprzednio trzeba ciecierzycę wymieszać z oliwą z oliwek i na przykład dać jakieś przyprawy, które lubimy, paprykę wędzoną, czosnek, paprykę ostrą, e, oregano, co tam bądź. No i podobno to jest pyszne, chrupiące, zdrowsze i o wiele mniej kaloryczne niż chipsy, ale chipsy też mam, też mam. E, no, a resztę to takie jakieś pierdoliny w ogóle kupiłam, o, pomidorki kupiłam. E, I kupiłam też, słuchajcie, anchois w Biedronce, ponieważ, ponieważ ostatnio <laughs> nasz kuzyn, który jeździ za granicę, przywiózł nam takie oto oliweczki.
No, ja ogólnie odkryłam, że one są z anchois, w ogóle nawet nie wiem, nawet mi mózg, do, do mózgu nie przyszedł taki pomysł, że oliwki mogą być z anchois i one są najlepsze, najlepsze na świecie. No to jest, ja bym mogła to jeść, słuchajcie, tak po prostu. I stwierdziłam, że takie anchois spróbuję i spróbuję zrobić taką prawdziwą sałatkę Cezar, nie? Bo chyba sałatka Cezar jest właśnie z anchois, więc, e, więc to, ale ja Wam, ja Wam nie o tym chciałam Wam powiedzieć. Jeszcze kupiłam filet z tuńczyka, także jakiś taki miałam dzisiaj, powiem Wam, tak ostatnio też słuchałam e, jakiegoś wykładu motywującego, coś takiego i tam, e, ja powiem Wam tak, powiem Wam tak, czasami trzeba posłuchać kogoś mądrego. Ja uważam, że naprawdę e, to są takie momenty, że chociaż na pięć sekund się zatrzymamy, zaraz mi się jedzenie przypali. No i między innymi była mowa o tym, e, że nasze ciało to nasza świątynia i my tak naprawdę e, ostatnią rzeczą, na którą, na której powinniśmy oszczędzać, to jest właśnie jedzenie. Często jest tak, że wolimy sobie kupić drogi kosmetyk, czy jakiś, nie wiem, droższy ciuch, czy buty, a oszczędzamy na tym żarełku, więc jakoś tak mówię, dobra, może, może, może nie, żeby przesadzać, słuchajcie, ale trzeba tak patrzeć, co się tam, no taki serek też kupiłam, co się wkłada do tego koszyka i do tego brzucha, bo jednak to jednak życie, zdrowie mamy jedno, nie? I kupiłam, słuchajcie, na dzisiejszy wieczorek też takie wino i co Wam powiem o tym winie, to jest przepyszne, jest w Biedronce i to jest Chardonnay, nie wiem, czy lubicie takie wino, ono jest, pół, ono jest wytrawne i takie jakby troszkę gazowane, takie na pograniczu i dla mnie, ja się nie znam na winach, ale na, dla mnie to jest na pograniczu białego wina a prosecco, w sensie chodzi o gaz. Jest, no jest tak rewelacyjne, jeszcze jak jest schłodzone, no uwielbiam i chyba kosztuje, jak się weźmie dwa dziewięć złotych czy dziewięć dziewięćdziesiąt naprawdę. I ostatnio też oglądałam jakiś film dziewczyny, która się zna na winach i opowiada i powiedziała, że to jest jedno z lepszych win, które możemy właśnie dostać w Biedronce. A chyba najlepsze wina, jakie możemy dostać, są w Lidlu. Tak mi się z tego, co słyszałam, obiło uszy, że w Lidlu naprawdę są w dobrej cenie, bardzo dobre jakościowo, e, tak, winka, także jesteśmy ustawieni, słuchajcie, proszę bardzo, na wieczorek. E, ja z alkoholi ogólnie to lubię tylko wino i no i na tym koniec. E, dobra, no jakieś tutaj patyczki, także takie tam pierdolinki kupione. Pokażę Wam później przepisik szybko. Jeszcze dzisiaj jedziemy do Muzeum Śląskiego, e, bo są muzea otwarte i to już nie chodzi o to, że wejście jest za złotówkę, tylko ogólnie <laughs> nie, nie chodzi o to wcale. E, nie, śmieję się oczywiście. Chodzi o to, że e, ja już dawno chciałam jechać do Muzeum Śląskiego i tak sobie myślę, Boże, mieszkałam naprawdę dwadzieścia minut samochodem, żebym ja nigdy nie była w Muzeum Śląskim. Także bardzo się cieszę. Zresztą to jakieś wyjście, słuchajcie, można gdzieś wyjść. Ostatnio, wczoraj, wczoraj byliśmy na obiedzie w ogródkach. Boże, co za radość, co za radość w ogóle. Bez maseczek na dworze, człowiek jak taki odziczały trochę, także.
Aż zaparowało.
Zaparował.
Dla ciebie.
Dziękuję.
Wierz mi, że zjesz prawie trzy rolady, Paweł. A wiesz, tym bardziej, że ja większość to kręcę vlogi, nie? Więc jak przy vlogach to, to taka, wiesz, ciężka kamera też jest mega niewygodna, nie?
Wykorzystałem sobie ten aparat. Pojedziemy do mojego przyjaciela na chrzciny na komunię.
Znaleźć. O!
Serio?
I co, ile włożył?
Nic. Bezcenne, no ja to...
Będziemy nakładać.
To, to ci będzie teraz, tak?
Bliżej,
No.
No.
bliżej tutaj tego naszego. Jeszcze jedno.
Tak. Eee, Łukasz ma zaprosić mnie, muszę.
Gotowe. Chipsiory. I teraz, teraz mądrze przesypać. Czekaj, no. Czekaj, bo ja sobie źle, źle rękawiczkę, nie na tą rękę tego.
Mmm, a tu rolatki.
Podobno całkiem smaczna przekąska. Mi się wydaje, że to by było, wiesz co dobre, to by było dobre do sałatki jakieś, jako takie do, do, do szchrupania. Nie, nie, nie pokazuj.
Ale, a ty kosztowałeś w ogóle?
<laughs> Tak.
Jak to smakuje?
Wiesz co, bardzo dobre.
No to weź, pokaż, że to nie na ściema, że tak mówisz tylko, że to jest pyszne.
Zaraz będzie Paweł z Magdą jadł, to oni ocenią.
<clears throat> To wspominałem, wspominałem, że brzuchy bolą dzisiaj.
No jak dałeś tyle rosół, rolady po dwie, trzy, Paweł prawie.
Dobra, ja sobie tak skosztuję, tak to skosztujemy.
I co?
Jak takie gąbki, a takie przyprawione. Nie.
Może, może to się powinno jeszcze bardziej podpiec, co? A to było, było pisane, że czterdzieści minut wszędzie, a jakby...
Może, bo nie jest, nie jest chrupkie takie, ale może tak ma być takie.
Tak? Nie, no właśnie powinno być takie chrupkie, wiesz?
Ale takie gąbeczki.
Mm, trochę jest, bo to już by za bardzo wyschło.
Takie przyprawione. Nie, może być.
Mmm, dobre.
Mmm, pyszne. No tak.
Naprawdę. Mhm.
Mhm.
Ale
Mm.
dobre.
Dobra.
Do sałatki to trzeba wypróbować. Mhm.
Mm, wspaniałe.
Mhm. Wiesz, to jest tam kucharka.
Mm. Mm.
Gotowaczka.
Tak. Masz rację.
To by za...
Wrzucić słoika to <laughs> do piekarnika, przyprawić.
Ej! Każdy z Was ma w swoim otoczeniu osoby, które zwalają e, taką swoją bierność życiową i brak podejmowania decyzji e, na to, e, z jakiej na przykład pochodzą rodziny, na to, że nie dostali w spadku po rodzicach wielkiego majątku, nie przejęli biznesu od rodziców, nie dostali żadnych mieszkań, nieruchomości, na to, że nie są tak urodziwi jak ktoś inny, na to, że mają męża pijaka, że mają dużo dzieci, że pochodzą ze wsi, a nie z miasta i tak dalej, i tak dalej. Powiem Wam, że ja się z tym zgadzam, że nie ma sprawiedliwości. Życie nigdy nie było sprawiedliwe i nigdy nie będzie sprawiedliwe. I w tym dorosłym życiu my ruszamy zawsze z różnego pułapu. Nie biorąc już pod uwagę, jak ważne jest to, jak nasze wychowanie i rodzice wpłynęli na nasz rozwój emocjonalny, na naszą psychikę, to również takie wartości jak e, wartości finansowe, materialne też są istotne. I ten, wiadomo, kto dostał po prostu w posagu e, wielki majątek, e, zawsze będzie mu łatwiej. I tu nie ma o czym mówić. Chyba problem pojawia się wtedy, kiedy ktoś nie robi nic ze swoim życiem, tylko stoi właśnie w miejscu, mówiąc, że gdyby był na miejscu kogoś innego, gdyby tylko dostał ten majątek i gdyby tylko dostał ten interes i ten biznes, to wtedy jego życie by wyglądało inaczej. A ja Wam powiem, że yy, podstawową rzeczą, jeżeli chodzi o jakąkolwiek zmianę i podstawową rzeczą, jeżeli chodzi o taką właśnie bierność naszą życiową, jest strach przed podejmowaniem decyzji. Ostatnio też dostałam taki komentarz od jednej z osób, że, że mi to się łatwo mówi, że mi to jest łatwiej, bo mi pomaga rodzina, bo mi pomaga mąż, bo nie mam dzieci, bo nie mam żadnych, wiecie, obowiązków finansowych. I ja Wam powiem, pod jakim względem jest mi łatwiej, lepiej i lżej od większości z Was. Tylko i wyłącznie patrząc przez pryzmat mojej choroby nowotworowej. Choroba nowotworowa spowodowała w moim mózgu w ogóle turbo, turbo zmianę. I powiem Wam, że pierwszy raz w życiu, pierwszy raz w życiu ja zdałam sobie sprawę z tego, że ja jestem, że nie jestem nieśmiertelna, że ja mogę odejść w każdej chwili, w każdym momencie, że życie jest nam dane, nie wiemy na ile, nie wiemy, kiedy będzie koniec tego życia i po prostu czasami trzeba przezwyciężyć ten strach i zrobić coś, co chcieliśmy, zrobić coś, o czym marzymy, po prostu wyjść ze swojej strefy komfortu, zaryzykować. Dla mnie marzeniem było zawsze posiadanie jakiegoś swojego małego, choćby małego interesu, ale zobaczyć, jak to jest, spróbować. I mimo tego, że teraz wiem, jestem po drugiej stronie i wiem, że jest turbo ciężko i że, że naprawdę, że to nie jest wcale takie łatwe prowadzić jakąkolwiek swoją działalność, to chociaż spróbowałam, więc jeżeli ktoś mi powie, że ja mam lepiej, to tak, tylko i wyłącznie pod takim względem i przez taki, pod takim względem, że ja się po prostu mniej boję teraz, bo wiem, yy, Jakie moje życie jest ulotne, jakie moje życie jest kruche i nie chcę spędzić je na strachu, na lęku i żałować czegoś potem właśnie na łożu śmierci, że mogłam spróbować, a nie spróbowałam, mogłam to pojechać, a nie pojechałam i tak dalej, i tak dalej. Nikt za Was nie podejmie decyzji, za mnie też nikt nie podjął decyzji, ani mój mąż, ani moi rodzice, ani mój brat, ani moi przyjaciele, nikt nie podjął za mnie decyzji. To ja ją podjęłam w głowie, to ja walczyłam ze swoim strachem i ze swoim lękiem, to ja pytałam się wszystkich, szukałam odpowiedzi, czy mam zrobić, czy zaryzykować, czy spróbować i wiedziałam, że jeżeli ja nie odpowiem sobie na to pytanie i ja nie zmienię po prostu tego życia i nie spróbuję, to nie będę nigdy wiedziała, czy to jest dla mnie, czy było fajnie zrezygnować, nie wiem, z pracy z onkologii, chociaż na jakiś czas, pracy, którą ja wykonywałam całe życie, kształciłam się, jeździłam na kursy, rezonans magnetyczny, który był dla mnie po prostu zawsze takim konikiem, e, prac, zrezygnować z pracy z pacjentami, ze stabilności, ze wszystkich składek i tak dalej, i tak dalej. To była mega, mega trudna decyzja, e, ale ja jej, powiem Wam, nie żałuję, bo ja teraz wiem, jak jest po drugiej stronie, więc jeżeli cokolwiek Was w życiu ogranicza, to nigdy nie myślcie sobie, że będzie, byłoby Wam łatwiej, gdybyście byli z innej rodziny, gdybyście mieli więcej pieniędzy i tak dalej, bo taka jest prawda, to jest fakt, fakt, ale tego faktu nie zmienicie, nie odkręcicie, to jest już przeszłość. Jedyne, co Was ogranicza teraz, to jest strach. I ja to całkowicie doskonale rozumiem, bo ja cały czas ze sobą walczę, ja cały czas walczę z tymi moimi małymi strachami, strachami, że wróci choroba, strachami, że co z tym moim interesem, jak to będzie, jak nie ma pacjentek, jak po prostu, no naprawdę, no jest, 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 bo są miesiące, gdzie jest naprawdę mega ciężko, gdzie nie ma w ogóle sprzedaży i tak dalej, i tak dalej, ale staram się, wiecie, iść do przodu i przezwyciężać, bo nie o to w życiu chodzi, żeby unikać burzy i deszczu, tylko chodzi o to, żeby nauczyć się tańczyć w deszczu, więc nawet jak mam takie momenty, yy, że już mam ochotę tym wszystkim pieprznąć i sobie myślę, że po co ci to, yy, to myślę sobie z drugiej strony, że to jest szkoła, że to jest nauka, że to jest doświadczenie, że to jest próbowanie czegoś nowego, więc nie ma czegoś takiego, że komuś jest lepiej i ja w związku z tym zastanę się i będę po prostu w tym samym punkcie całe życie, bo komuś tam jest lepiej, bo miał łatwiej i tak dalej. To jest w głowie, to jest po prostu strach i blokada. Gdyby każdy z Was miał pojęcie i podejście, że nie wiesz, czy jutro wstaniesz, że nie wiesz, czy jutro obudzi się e, twój mąż obok ciebie, że nie wiesz, czy, nie wiem, nie daj Boże, się twojemu dziecku coś jutro nie stanie, to twoje życie byłoby całkowicie inne, całkowicie inne, pełniejsze, bardziej kolorowe, bardziej radosne. Przestałbyś się bać, przestałbyś się e, denerwować na pierdoły, na szczegóły, na które, e, które tak naprawdę te właśnie pierdoły i szczegóły powodują najwięcej kłótni i smutków, a są najbardziej banalne w tym naszym życiu, nic nie wnoszące.
Byłbyś bardziej pełny, bardziej szczęśliwy, bardziej mm, doceniałbyś ten każdy dzień i nie bałbyś się podejmować tego kroku do przodu, nie miałbyś sobie tego strachu, bo byś wiedział, że życie jest takie ulotne, nie jesteś nieśmiertelny, dzisiaj jesteś, jutro cię nie ma, może cię nie będzie jutro, a może cię nie będzie za miesiąc, a może za parę, paręnaście lat. Nie wiesz tego, ile ci tego czasu zostało, więc niech te dni będą fajne, niech one będą spoko, niech one będą, niech one będą wypełnione jakąś radością twoją. Jeżeli masz teraz pracę, której po prostu nie lubisz, to rób wszystko, żeby ją zmienić. Jeżeli nie możesz tej pracy teraz zmienić, to znajdź jakieś fajne rzeczy, które są w tej pracy, na których możesz się skupić teraz, obmyślając plan o tym, że masz, masz taki zamiar i to zrobisz. Może teraz nie masz na to siły, może teraz brakuje ci odwagi. Daj sobie miesiąc, daj sobie dwa miesiące, ale nie żyj te dwa miesiące w bólu, w rozpaczy i w beznadziei, tylko staraj się znaleźć te dobre rzeczy, myśląc o tym, co możesz zrobić lepszego, co możesz zmienić, rozmawiając ze sobą, walcząc z tym swoim strachem, walcząc z tym swoim lękiem, bo tutaj tylko ty i wyłącznie tym się różnimy, tym, co jest w naszej głowie, lękiem. Nie wiecie, tak naprawdę nikt z nas nie wie, nie wchodzi w psychikę drugiego człowieka. To, że ktoś dostaje na przykład biznes, majątek po rodzicach, wcale nie oznacza, że ta osoba jest szczęśliwsza. Może jeszcze jest bardziej zestresowana, może ona nie chce tego robić, może czuje, że zawiedzie rodziców, może czuje, że spoczywa na niej wielki odpo- wielki, wielka odpowiedzialność, a ona nie lubi tego, co robi, nie chce tego robić, ale nie chce zawieść rodziców. Wiecie, tego, to, to jest tak, jak przychodzą do mnie mm, klienci, naprawdę to są tak różne historie e, ludzi, że ktoś z boku mi powiedzieć, że ale to jest szczęście, że tak naprawdę e, uwierzcie mi, że nie zawsze e, wielki majątek, wielkie pieniądze e, dają wielkie szczęście. Największe szczęście daje mm, dobre, porządne wychowanie, więc moim zdaniem nie ma nic ważniejszego w życiu dorosłego człowieka, który ma dziecko, żeby to dziecko dobrze wychować, żeby dać mu skrzydła, żeby dać mu wiarę w to, że może, że może działać i nie szkodzi. Nic się nie dzieje, jak ponosi porażkę, nic się nie dzieje, jak płacze, nic się nie dzieje, jak upada, bo jak upadnie, to wstanie. Takie jest właśnie życie, to ciągła nauka, doświadczanie. Także kochani, to chciałam Wam powiedzieć, żebyście nigdy nie zasłaniali swojej bierności życiowej mm, tym, że ktoś ma lepiej, a, a my mamy gorzej, bo taka jest prawda. Niektórzy mają lepiej, lepszy start, nie szkodzi, ale Ty możesz pracować nad sobą, możesz pracować nad swoją głową, możesz pracować, na, możesz pracować nad zmianą y, po prostu siebie od środka i od tego się zaczyna, a, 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 a nie od tego, żeby się porównywać do kogoś, bo dobra, kochani, tak tylko chciałam napomknąć, <laughs> tak tylko chciałam napomknąć, gadam oczywiście prawie dziesięć minut, także ja się z Wami żegnam chyba, kochani, taka pogadanka na koniec, dajcie mi znać, czy się ze mną zgadzacie, czy się, czy się ze mną nie zgadzacie, czekam na Wasze komentarze i w ogóle jeszcze mam jedną prośbę, jak ktoś dotrwał do końca, bo ostatnio sprawdzałam statystyki, mm, tak się wgłębiłam w YouTube, że okazało się, że pięćdziesiąt procent oglądających mnie nie subskrybuje mego kanału, więc e, myślę, że będzie fajnie, jak zasubskrybujecie, bo zawsze dostaniecie powiadomienie, że jest nowy filmik, mm, no i będziemy tak, wiecie, bardziej w kontakcie, także czekam na Wasze komentarze, ściskam, całuję, życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się zdrowo. Mm.